Cześć, tutaj Magda. Witam Was na kanale A B C Kosmetyczne. Jak widzicie, mam na sobie swój dzienny makijaż. On wygląda tak zazwyczaj. Wiele się nie różni, kreski, podkład, taka typowa baza. I wyobraźmy sobie sytuację, że dzwoni do Was koleżanka, Wy jesteście zmęczeni po całym dniu pracy, nie macie siły iść do sklepu, ale dostajecie zaproszenie na bal karnawałowy albo inną imprezę przebieraną. Co w tej sytuacji zrobić? Pokażę Wam, jak z tradycyjnego makijażu dziennego możemy przeobrazić się w Wonder Woman. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że w ciągu dnia troszeczkę makijaż nam może się zważyć. Wiadomo, nie chcemy go zmywać, po co marnować produkty i zaczynać od nowa, więc bazujemy na tym, co już mamy zrobione. Mój makijaż wygląda relatywnie dobrze, ale troszeczkę go podrasujemy. I zaczniemy od pudru. Puder Rimmel Stay Matte, najjaśniejszy kolor, bo jestem teraz blada jak ściana. I gąbeczką delikatnie wyrównam i zmatuję te miejsca, które mi się wyświeciły w ciągu dnia. Jako że konturowanie w międzyczasie też troszeczkę sobie poszło, bierzemy bronzer. Tym razem Makeup Revolution, mój ulubiony kolor, czyli ten chłodny z tej strony. I wzmocnię nim konturowanie. Biorę skośny pędzel z Hakuro. W tej sytuacji możemy trochę przesadzić z bronzerem. W końcu to jest bal, charakteryzacja, więc nie musimy się bać, jeśli będzie jakaś linia. Nawet będzie to trochę lepiej wyglądało z racji na to, co będziemy robić później. Teraz jak konturowanie zostało poprawione, biorę paletę rozświetlaczy z Golden Rose. Mieszam ze sobą wszystkie trzy kolorki i najpierw spryskuję twarz mgiełką z Makeup Revolution, żeby zrobić mokrą bazę. I nakładamy. Rozświetlacza dołożyłam bardzo dużo, w końcu to jest bal, więc możemy szaleć. I jeszcze nałożę sobie korektor na usta, żeby je ujednolicić, bo będziemy nakładać czerwoną pomadkę i lepiej nam wybije w momencie, kiedy usta będą zlane z twarzą. Moda na lata dziewięćdziesiąte, korektor na usta. Teraz jak mamy wykonaną w ten sposób bazę, zrobimy brwi, bo brwi w mojej charakteryzacji muszą być bardziej wyraziste. I do tego celu użyję kredki z Golden Rose. Odcień numer sto jeden. Brwi mają być minimalnie przerysowane, więc bardziej je wydłużę niż tradycyjnie i zaznaczę ich kontury. I teraz linię brwi wyczyszczę sobie korektorem i skośnym płaskim pędzelkiem.
Korektor, którego używamy, to Magical Perfection Concealer. Wiadomo, że lepiej to zrobić na czystej bazie na twarzy, ale jako że się bardzo śpieszymy, to użyjemy tego, co mamy już przygotowane pod spodem. Biorę ten sam pędzel, którego używałam do rozświetlacza i teraz użyję różu z Bourjois. Wyjątkowo chłodny odcień, mimo że ja wolę cieplejszy na swojej karnacji, ale zależy mi na tym, żeby to było w miarę oddawające efekt, który jest w filmie. Nie widziałam tam żadnego ciepłego różu. Nie widziałam w ogóle różu, ale go dam. Ok, teraz przechodzimy do trochę trudniejszego kroku. Będziemy w tym celu potrzebować trzech rzeczy. Czarny eyeliner, coś złotego, złoty cień kremowy w płynie lub złota kredka oraz biała kredka do oczu. Teraz chwytamy za czarny eyeliner. Ja najbardziej lubię te w pisaku, bo są bardzo precyzyjne, bardzo czarne. I to jest Eveline Precise Brush Liner. I wykonamy kontury naszego makijażu. Zaczynamy od czoła. Tutaj robimy coś na zasadzie takiego zakrzywionego trójkąta.
Zaraz skończysz.
I teraz, żeby było nam mało pracy czarnym eyelinerem, jeszcze zrobię sobie drugą kreskę nad załamaniem powieki. I użyjemy tej złotej kredki, żeby wysmarować sobie to tutaj, tą opaskę, którą zaraz stworzymy.
Wiadomo, że do tego celu lepsza byłaby złota farba, ale bierzemy pod uwagę sytuację, w której mamy tylko kosmetyki z naszej codziennej kosmetyczki. I po złotą farbę nie będę sięgać. A na to wszystko wędruje złoty cień z palety Makeup Revolution Flawless cztery. I wklepuję go pędzlem, żeby uzyskać jak największe krycie. A może nawet złapię gąbeczkę, żeby ten większy obszar jak najszybciej pokryć. Wszędzie tam, gdzie złoty cień osypał się na czarną linię na czole, będę ją teraz poprawiać eyelinerem. Także spokojnie, nic się nie stało, jeśli trochę złotego tam wpadło. Teraz łapię za białą kredkę, a właściwie jest to srebrna kredka albo szara. Różni się od białego, w każdym razie jest bardziej intensywna. To jest numerek czterysta dwadzieścia siedem i oczywiście Golden Rose. I teraz tę kredkę będę aplikować na linię wodną w dużej ilości, a także w paru miejscach, żeby zrobić taki bardziej kreskówkowy efekt na twarzy. Teraz w tym momencie użyję Supracolor w białym kolorze z Kryolanu. Zamiast tego produktu możecie bez problemu użyć dobrze kryjącej białej kredki do oczu, to nie stanowi żadnego problemu, ale stwierdziłam, że trochę poszaleję i użyjemy właśnie Supry. Nakładam ją na linię wodną i w paru strategicznych miejscach, żeby dodać trójwymiarowego efektu naszej kreskówkowej postaci. Teraz do ust oraz do wykonania gwiazdki na czole użyję czerwonej konturówki z Bourjois numerek dziesięć. Teraz, żeby obrysować usta, użyję czarnej kredki z Bourjois. Czemu używam kredki, a nie eyelinera? Proste, nie będzie tak nam mazać, a tu potrzebujemy naprawdę dużo precyzji. Zrobiłam sobie wstępny kontur gwiazdki na czole tą samą kredką, którą podkreślałam usta, a teraz podbiję ją czerwoną pomadką z Bourjois. Numerek, już Wam mówię, numerek osiemnaście.
Okazało się, że pomadka z Bourjois ma troszeczkę za mało krycia, więc tym razem użyję High Glossu z Kryolanu. Mimo tego, że to jest błyszczyk, on ma krycia naprawdę dużo. Teraz zostały nam do wykonania dwa ostatnie kroki. Pierwsze wytuszowanie rzęs, bo trochę Supracolor zebrało mi się na dolnych rzęsach. Potem przykleimy Demi Pixies z Ardella. Teraz wytuszowałam rzęsy tuszem L'Oreal Volume Minion Lashes. Normalnie przyklejałabym sztuczny, prawdopodobnie ARDELL, może te Demi Wispies, Demi Pixies, ale jako że mam swoje rzęsy przedłużone metodą trzy do jednego, to nie mam takiej potrzeby, ale na pewno to podkręci trochę efekt, jeśli macie swoje rzęsy naturalnie krótkie lub nie przedłużacie ich w ogóle. I tak wygląda skończona charakteryzacja. Jak widzieliście, użyliśmy do niej tylko prostych kosmetyków, które na dziewięćdziesiąt procent macie w swoich kosmetyczkach. Ja jestem gotowa na bal, dziękuję Wam za oglądanie. Zostawiajcie komentarze na dole, subskrybujcie, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!